Witam w poniedziałek. Dzisiaj zacznę od prac stolarskich. Cały tydzień troszkę mnie czeka, czekają mnie prace stolarskie, wykończeniowe skrzyni, którą od, od, odnawialiśmy od podstaw. Będą doklejane kolejne elementy, kolejne elementy zegara, korona, broda, potem montaż drzwi i całego mechanizmu. Natomiast dzisiaj zacznę od zrobienia półki pod mechanizm, ponieważ stara półka, tak jak i cały zegar, ten, który robimy, jako że spadł na podłogę kiedyś, kiedyś poprzedniemu właścicielowi, to także ucierpiała i skrzynka, o, i półka mechanizmu. To jest połapana w różny sposób, ponieważ była pęknięta. No ja zrobię po prostu nową, żeby już to wyglądało tak, jak należy. Także to tyle. Biorę się za pracę i pozdrawiam. Ok, spróbuję ten kształt dociąć na mm, zamontowanej na stole takim roboczym y, wyżynarce. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ponieważ wyżynarką wcale nie jest łatwo wyciąć taki kształt, jak tutaj zaznaczyłem. Brzeszczot ma swoją szerokość i nie da się tak prowadzić, także ponacinałem naddatek, który muszę obciąć w taki sposób i z grubszym marginesem odcinam wyżynarką każdy z takich kawałków. Potem to wszystko obrobię pilnikiem do właściwego kształtu. Jak widać, półeczka nabiera pożądanego, pożądanego kształtu. No i będzie ok. Jeszcze druga strona i potem poprawki końcowe, ucięcie krawędzi, wycięcie tych otworów na śruby mocujące mechanizm i będzie ok. Półeczka będzie cała nowa. No i jest ok. Obrobiony cały ten najtrudniejszy kształt. Reszta to już zabawa. Pozdrawiam.